Chwilę po ogłoszeniu przez M M A Attack, ym, kolejnej, kolejnego terminu gali podałeś na swoim Facebooku tajemniczo brzmiącą informację, że szykuje się kolejna walka, kto, y, zna, no zobaczymy, jaki będzie kolejny przeciwnik. Czy to była, czy to był jakiś, y, zbieg okoliczności, że opublikowałeś tą informację u siebie?
Nie, nie, nie. Było tak, no po prostu będzie walka na sto procent. To nie było przypadek jakiś i będziemy działać.
Mhm. E, no właśnie, a propos tego przeciwnika tajemniczego, pojawiło się takie w, w internecie nazwisko jak Robert Piotrkowicz, to jest, e, kulturysta. Czy możesz jakoś się sko-, e, odnieść do tej s-, e, sprawy? Skomentować jakoś?
No wiesz, przeciwnik, no to jakieś tam są gadki jakieś, nie? Ale na razie na ten temat nie mogę nic stwierdzić na sto procent, a kto tam będzie, to zobaczymy.
Mhm. Aha. A może nawet jakąś branżę mógłbyś zdradzić, czy tego te, e, zd-, zdradzić, czy tego też nie?
No na razie nie. <laughs> A w przyszłości mm, mam nadzieję, że szybko się dowiecie, kto to będzie.
Mhm. Bo jakbyś powiedział skoczek narciarski, to wiadomo chyba.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Tak, a właśnie twoja ostatnia walka z Marcinem Najmanem była taką, e, sytuacją dla ciebie, że mogłeś dzięki temu coraz częściej odwiedzać Polskę. Czy, czy ta walka, te odwiedziny w jakiś sposób wpłynęły na twoją popularność tutaj w kraju?
Nie no, popularność zawsze było, czy przed walką, czy po walce, ale na pewno mi się wydaje, że dodało dużo fanów trochę z innych branżach, nie tylko z kulturystyki, więcej może ze sportów walki, nie?
Mhm, mhm. W wywiadzie, którego nam udzieliłeś właśnie po walce na M M A Attack, yy, powiedziałeś, że ta przygoda z M M A w zasadzie nie, nie wpłynęła w żaden sposób na, yy, na twoją, na twoje treningi kulturystyki. Yy, czy od tamtego momentu coś się zmieniło? Czy uczęszczałeś na jakieś treningi może?
Nie, nic się nie zmieniło, wszystko to samo. <laughs> Na treningi to na pewno chodzę dalej, ale no kulturystyczne.
Mhm, mhm.
Ciężary budować, a nie je tam bić. <laughs>
<laughs> A wielokrotnie lekceważyłeś umiejętności Marcina Najmana, no nie uważałeś go za prawdziwego, e, fightera, tak, tak jak chyba większość ludzi w, w Polsce, takich, którzy się tym interesują. Czy gdybyś jednak dostał lepszego przeciwnika, bardziej wymagającego, to czy bardziej byś się przyłożył do tych treningów M M A, poszedłbyś na jakiś trening przynajmniej?
No ja nie myślę, żeby poszedł. <laughs>
<laughs> Myśl, w takim razie to wystarczy, tak? Myślisz? Ku-
Tak, wiesz, jak mówię, z tego nie, nie chcę z tego po prostu robić jakiejś kariery, ale zawsze dobrze coś się pokazać, nie ma problemu.
Jasne. Czyli w takim razie, jeżeli będzie, znaczy bo będzie kolejny y, przeciwnik, kolejna walka, to przygotowania pójdą podobnie.
Przygotowanie, jak mówię, przygotowanie to jest na siłowni. <laughs> I to tyle.
<laughs> A czy widziałeś może taki film w internecie, na którym y, Mirosław Okniński opowiada o treningach Mariusza Pudzianowskiego, y, w których mówi tam, że Pudzian na treningach to lubi łapać, rzucać, łapać i rzucać. Nie wiem, czy widziałeś coś takiego.
Nie wiedziałem, słuchaj, o tym koleżku w ogóle nie chcę nic mówić, bo to jest gościu psychicznie chory i z takimi w ogóle nie zaczynam.
Rozumiem. Rozumiem. Znaczy jasne, bo nie szukamy takiej sensacji i nie chcemy jakichś takich wątków poruszać, natomiast, ale mimo wszystko tak jeszcze zadam jedno pytanie a propos Mirka, że gdyby jednak organizator e, taką walkę chciał zorganizować, to, to ty byś do tego przystąpił? Powiedziałbyś tak?
Na pewno, że nie. To chodzi o, wiesz, mówiłem, że nie walczę z takimi konfidentami jak on i koniec.
Mhm, rozumiem. E, a Pudzian ostatnio e, ogłoszono jego udział na gali w, w Londynie. E, czy ty miałeś jakieś propozycje po gali M M A Attack gdzieś na różnych galach, po rozsianych, czy to po Polsce, czy po świecie?
O, na pewno miałem.
Mhm.
No tak.
Coś ciekawego?
Ciekawego, no w Londynie miałem też propozycję, gdzie Najman miał walczyć, ale chyba nie będzie walczył, nie wiem, co tam się stało.
No właśnie. Tak, to, to o tym mówimy właśnie, tak, tak.
No i no po prostu powiem tak, że nie jest w stanie mnie, mnie zaprosić. Mniejsza organizacja w ogóle nie jest w stanie, powiem od razu, mi zapłacić tyle, żeby tam było.
Rozumiem. Tu się płaci...
Także kto tam chce mniejszy galę, to niech sobie zapomni głowy.
Tu się płaci od kilograma, rozumiem.
Tak.
Solidnie. Od kilograma wagi. E, dobrze, a mógłbyś, co byś mógł e, tak poradzić zawodnikom, bo są tacy zawodnicy w Polsce czy na świecie, którzy dużo trenują, chcieliby fajnie wyglądać, ale na przykład nie są w stanie zrobić tej fajnej sylwetki, bo trening, na treningach palą dużo kalorii, prawda, więc no nie są w stanie zbudować takiej masy mięśniowej. Co mógłbyś takim osobom poradzić?
No na pewno, na pewno potrzebuje suplementy, nie? No bo jak nie bierze, to jest suplementacja i dieta najwięcej, nie? Na treningu.
Mhm.
Bo dużo zauważyłem, że tam fighterów na całym świecie akurat są najlepsze, trenują, Nie mówię, że wszyscy, ale większość ich nie mają pojęcia o suplementy i o diecie, nie?
Mhm.
Gdzie z mojej strony, z kulturystyki strony to jest bardzo ważna rzecz i to właśnie buduje mięśnie i dobre formy. Także każdy potrzebuje odpowiedniej suplementacji, żeby zregenerować się. To nieważne jaki sport, czy to na walki, to bardzo, na treningach no bardzo dużo kalorii spalasz i po prostu odżywiasz się, na przykład zje sobie pizzę, to na pizzę do, dobrze <laughs> nie będziesz wyglądał, że może tam dużo jeść tego, ale no po prostu tłuszcz zaleje, a mięśni nie będzie, nie?
Mhm. Jasne. A tak na koniec taka zabawna anegdota, bo e, znaczy inaczej. E, czy mógłbym Cię na koniec takim pozytywnym akcentem poprosić o opowiedzenie jakiejś takiej śmiesznej anegdoty, może z siłowni, którą może często opowiadasz gdzieś na jakichś takich spotkaniach z, ze znajomymi i tak dalej. Na pewno jest wiele takich, ale może taka jedna twoja ulubiona.
<laughs> Anegdota? No ja nie jestem komediant jakiś, <laughs> żeby powiedzieć coś.
<laughs>
Nie pamiętam.
Nie ma jakiejś takiej? Nie pamiętasz? No dobra. To ja dziękuję w takim razie za udzielony wywiad i do zobaczenia dwudziestego siódmego kwietnia w Katowicach.